Cześć, witam Was serdecznie na kanale Co tam w Hongkongu. Dzisiaj oprowadzę Was trochę po okolicy. Po okolicy niedaleko miejsca, gdzie mieszkamy. To jest dzielnica, która nazywa się Happy Valley, czyli Szczęśliwa Dolina. Jest to głównie dzielnica mieszkaniowa. Mamy leniwe popołudnie. Nie ma jakoś bardzo dużo ludzi na ulicach. Także oprowadzę Was, a przy okazji wyjaśnię Wam trochę, o co chodzi z tym chińskim. Bo ja często na moim kanale wspominam o języku chińskim, o języku kantońskim, o języku mandaryńskim. No i postaram się to dzisiaj trochę Wam uporządkować. My z KY-em nazywamy te bary Guilou Jiuba, czyli bary ekspatów, ekspackie, bo są zawsze zapełnione ekspatami i zawsze się zastanawialiśmy z KY-em, czy oni nie muszą pracować, bo nieważne czy poniedziałek, wtorek, piątek, świątek, niedziela, zawsze oni tu sobie siedzą, popijają piwo i się relaksują. Jaki ładny róż. <laughs> To była Elka. Piekarnia. A tutaj mamy oddział publicznej biblioteki. Mieliśmy właściwie do oddania książkę dzisiaj i nawet mam ją ze sobą, ale w czwartki biblioteka jest zamknięta i zapomniałam o tym. Tutaj mamy sporo takich agencji nieruchomości. Muszę te kwoty poprzeliczać na nasze i wtedy Wam powiem, jakie tutaj ceny się prezentują. Lokalna moda. Znowu agent nieruchomości. Tutaj można zatrudnić pomoc domową. Tutaj można dorobić klucz. 7-Eleven to jest taka nasza żabka, convenience store.
Tutaj niezdrowe jedzenie można kupić. Kwiaciarnia, owocki, śmierdzące duriany. O, kokosy, napiłabym się. HSBC, czyli jeden z największych tutaj banków. Hong Kong Shanghai Bank. W Polsce też już jest. Niam, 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 niam. Och, jak ładnie pachnie. To są tarty. Świeżo wypiekane ciastka. Języków chińskich w Chinach jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Praktycznie każdy region, a czasem i miasto mają swoje oddzielne języki albo dialekty. Ale jeżeli mówimy o języku chińskim w odniesieniu do Chin ludowych, to zazwyczaj mamy na myśli język mandaryński. Język mandaryński to jest język urzędowy w Chinach Ludowych i powinniśmy móc się w nim dogadać w większości regionów Chin. Mimo że Hongkong należy do Chin, to rządzi się trochę innymi prawami i tutaj językiem urzędowym jest język kantoński i angielski. Język mandaryński nie gwarantuje nam tutaj, że się dogadamy. Osoby z mojego pokolenia w Hongkongu zazwyczaj mówią lepiej po angielsku niż po mandaryńsku. Na przykład z moim mężem rozmawiamy po mandaryńsku, a nie po kantońsku i wiem, że niektórych z Was to może dziwić. I owszem, pierwszym językiem mojego męża jest język kantoński, a mandaryńskiego nauczył się później. Natomiast ja studiowałam mandaryński, a nie kantoński. Po kantońsku niewiele potrafię powiedzieć. Co prawda chodziłam na kilkumiesięczny kurs kantońskiego, ale no mam tylko takie podstawowe podstawy. Konwersować po kantońsku raczej nie potrafię.
Ja po kantońsku mogę na przykład w sklepie zapytać o cenę, ale już niekoniecznie zrozumiem odpowiedź. Albo muszę trochę dłużej nad tą odpowiedzią pomedytować, żeby ją zrozumieć. No, także mam nadzieję, że może jak się dziecko urodzi, zacznie mówić, zacznie uczyć się mówić, to razem będziemy się uczyć tego kantońskiego. Chciałam Wam tutaj pokazać świątynię, tylko trzeba bezpiecznie przejść przez ulicę. Jeszcze nie do końca jestem przyzwyczajona, że tutaj jeździ się lewą stroną, więc przechodząc przez ulicę też trzeba bardziej uważać. To jest bardzo przyjemna dzielnica. Mieszka tu dużo ekspatów, mieszka też tu sporo starszych ludzi, bo jest stosunkowo spokojnie. To jest ta świątynia, którą chcę Wam pokazać. Nie wejdziemy do środka, tylko zobaczę, ile z zewnątrz mi się uda nagrać. A na szczęście jest napisane, <laughs> w którą stronę patrzeć. To człowiek z Polski się nie pomyli. Jest to albo świątynia buddyjska, albo taoistyczna, albo pół na pół. Takich też jest dużo w sumie. Tak wygląda wejście do tej świątyni. A tutaj można kupować zakłady na wyścigi konne. Jak będziemy wracać, tutaj obok jest tor wyścigowy. Tor wyścigów konnych połączony ze stadionem. Ale wracając do języka chińskiego, czy mandaryński i kantoński bardzo się różnią od siebie? No są to zupełnie inne języki, więc tak. Co prawda w mandaryńskim, w kantońskim jest trochę podobnych słów, natomiast nie są one na tyle podobne i nie jest ich aż tak dużo, żeby móc zrozumieć całe zdania. Język mandaryński, język kantoński mają zupełnie inną melodię, brzmią zupełnie inaczej, mają inne głoski, mają inną liczbę tonów. W mandaryńskim mamy 4 tony, w kantońskim 6. Tutaj wstawimy KY, który podaje jakieś przykłady kantońskiego i mandaryńskiego, żeby to lepiej zaprezentować. Tutaj jeden z supermarketów. Widziałam tutaj polskie produkty zrobione dla Tesco. Kabanosy tu mają, polskie kabanosy tu mają.
先来一些完全不像的。Piłka nożna，足球，
要看。
足球，足球，足球，szkoła，学校，学校，学校，学校，kościół，教堂，教堂，教堂，教堂。那来一些比较像的，好不好？Rynek，广场，广场，广场，广场。Ser，芝士，芝士，起司，起司。大家可能甚至会想学的。Polska，波兰，波兰，波兰，波兰。大家覺得今次呢個視頻，大家想唔想我掛唔掛住我呢？想唔想我多啲出現呢？大家覺得我在這個視頻出現是不是比較少呢？想不想我以後還是要多點出現呢？對，這個就是普通話。Perfect, perfect.
Tak jak nazwa mówi, Happy Valley jest to dolina, więc no naprawdę jest to dolina, jesteśmy w dole. Jest tu też dlatego raczej goręcej niż w innych częściach Hongkongu. Nie ma takiego przewiewu. Tak wyglądają małe busiki w Hongkongu. I fajne jest to, że one mają przystanki na żądanie. Jak widzicie, tutaj mamy też double deckers, dwupiętrowe autobusy. O, znowu ten różowy samochodzik Elka. Tutaj pieczoną kaczkę, pieczoną gęś można kupić. Uuu, jak ładnie pachnie. A tu jakieś przeróżne skarby sprzedają. Mam nadzieję, że nie przynudzałam. Ja bym chciała, żeby te filmiki były informacyjne, żeby coś wnosiły, ale też żeby były na luzie i żeby fajnie je się Wam oglądało. Także jeżeli mi się udało, to dajcie łapki w górę. Tutaj jest mała zajezdnia tramwajowa.
Tramwaje w Hongkongu nazywają się Ding Ding i są tylko na wyspie Hongkong. W innych częściach Hongkongu nie znajdziecie ding dingów. O, zielona. Oj, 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 oj. Ale tutaj po lewej stronie mamy właśnie stadion i ten tor wyścigowy. Nie wiem, czy coś zobaczycie. No widać, że jest trawnik. Po tej trawie ścigają się konie. Co tydzień w środę ścigają się konie i też widać z naszego okna te wyścigi. Mam nadzieję, że kiedyś, ja jeszcze nie byłam na wyścigach konnych. Mam nadzieję, że kiedyś Wam to pokażę. Na jednym z moich pierwszych filmików nagrałam, jak się te konie ścigają. Nagrałam to, co widać z naszego okna wtedy. Mamy piekarnię dla psów. I słuchajcie, te ciasta wyglądają naprawdę jak ciasta, takie normalne ciasta dla ludzi. No i ja się będę z Wami już żegnała. Pozdrawiam Was serdecznie z Hongkongu. Życzę Wam miłego dnia i widzimy się w następnym odcinku.